Codzienna dawka żużla. Zawodnicy już ostro trenują, nie tylko na siłowniach, ale też w garażach. Wszystko przez jedną z najważniejszych zmian w przepisach na nowy rok. Powrót twardszych mieszanek opon. W środowisku mówi się wprost, to może być krok w stronę większego bezpieczeństwa na torze. Mateusz Szczepaniak dla W P Sportowych Faktów nie ma wątpliwości. Patrząc na przestrzeń lat, w których startuje, jest teraz troszeczkę ciężej. Wiadomo, że z obecną oponą na bardziej wymagających torach jest trudniej. Uważam, że będzie to krok w dobrą stronę. Z kolei Adrian Miedziński zauważa, że problemy sprzętowe zaczęły się już wcześniej. Od zmian w tłumikach i rozwoju silników. Dodaje też jasno, na twardszej oponie wyścig niech trwa nawet dwie sekundy dłużej. Kibice tego nie zauważą, ale na pewno będzie bezpieczniej. Temat był też poruszony przez Krzysztofa Cegielskiego. Swoje zdanie dorzuca również Jakub Jamróg, obecnie zawodnik Rowu Rybnik. Wystarczy twardsza mieszanka opony i będzie dobrze. To nie była znacznie większa prędkość. Bardziej chodziło o to, że miękka opona przestawiała motocykl w niekontrolowany sposób. Zmiany mają oznaczać niższe koszty, spokojniejsze wyścigi i mniej niebezpiecznych sytuacji. Teraz cała żużlowa Polska czeka, jak nowe opony sprawdzą się w praktyce. Nadal nie ma pewności, czy Unia Tarnów wystartuje w rozgrywkach ligowych w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Klub co prawda złożył dokumenty licencyjne, ale wciąż nie uregulował wszystkich opłat oraz zaległych zobowiązań finansowych. A to oznacza poważne problemy. Mimo skompletowanej drużyny nad klubem znów gromadzą się czarne chmury. Głos w sprawie zabrała wiceprezydent Tarnowa Agnieszka Kawa w rozmowie z Radiem Kraków. Jak poinformowała, klub spłacił wobec miasta tylko część zobowiązań. Nie podano dokładnej kwoty, ale brak pełnych rozliczeń może mieć poważne konsekwencje. Czekamy na ruch z tamtej strony. To warunek niezbędny, żeby miasto dalej myślało o przyszłości klubu żużlowego na tym obiekcie, podkreśla Kawa. Kluczowe decyzje dotyczące licencji mają zapaść do czternastego grudnia. Najbliższe dni będą więc absolutnie kluczowe dla przyszłości tarnowskiego żużla. Choć do ligowego ścigania jeszcze trochę czasu, kalendarz żużlowych wydarzeń powoli się zapełnia. Wiemy już, że za dwa tygodnie poznamy oficjalne terminarze. Jednocześnie odsłonięto też pierwszą dużą datę przedsezonowego ścigania. Turniej o koronę Bolesława Chrobrego w Gnieźnie odbędzie się dwudziestego ósmego marca. Dla wielu zawodników to będzie idealny sprawdzian formy przed startem rozgrywek ligowych. Dlatego można spodziewać się mocnej obsady, podobnie jak w minionym sezonie. Głos zabrał także prezydent miasta Michał Powałowski. Kibice żużla, zapisujcie sobie datę turnieju o koronę Bolesława Chrobrego w Gnieźnie. Tym razem mamy ambicje otworzyć sezon żużlowy. Zatem na turniej zapraszamy dwudziestego ósmego marca. Wydarzenie z jeszcze większymi ambicjami na zapewnienie sportowych emocji. Kolejny raz współorganizujemy wspólnie z One Sport oraz Startem Gniezno. W ostatnich latach trwa prawdziwy wyścig o miano pierwszych zawodów sezonu. Najczęściej były to kryterium Asów Bydgoszczy czy memoriał Idzikowskiego i Czarnego w Częstochowie. Teraz swoje ambicje jasno pokazuje także Start Gniezno we współpracy z One Sportem. Sam turniej cieszy się ogromnym uznaniem, zarówno wśród kibiców, jak i zawodników. Wyjątkowa oprawa i królewskie insygnia dla zwycięzcy robią swoje. Na liście triumfatorów są między innymi Hancock, Gollob, Sajfutdinow, Pedersen czy Dudek. W poprzedniej edycji po raz pierwszy w historii tego turnieju zwyciężył Zmarzlik. A więc dwudziestego ósmego marca, zapiszcie datę, sezon dwa tysiące dwudziesty szósty zacznie się szybciej niż się wydaje.